W dzisiejszym poradniku pokażę, jak skonfigurować TeamSpeak'a, by po uruchomieniu automatycznie łączył się z serwerem i wchodził na wybrany przez nas kanał. A więc na początku uruchamiamy klienta TeamSpeak'a. Następnie wybieramy menu Bookmarks oraz Manage Bookmarks. Można wcisnąć również Ctrl+B. Tworzymy interesującą nas zakładkę, wciskając Add Bookmarks. Wpisujemy nazwę, adres oraz nasz nick. Zatwierdzamy klawiszem OK. Następnie łączymy się z wybranym przez nas serwerem oraz wybieramy interesujący nas kanał. Powtórnie otwieramy menu zakładki. Ja wybrałem Ctrl+B. Otwieramy dodatkowe opcje klawiszem More, jeśli ich nie widać. Wybieramy odpowiednią nas zakładkę. Wciskamy klawisz Make Current Default. W Default Channel pojawia się ścieżka do wybranego przez nas kanału oraz zatwierdzamy opcję Connect on Startup. Zatwierdzamy klawiszem OK. Rozłączamy się, zamykamy aplikację i uruchamiamy ją powtórnie. Automatycznie po uruchomieniu aplikacji wchodzimy do wybranego przez nas kanału. Dziękuję.